Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj Was zapraszam na kolejny test nowości z asortymentów drogeryjnych, a więc dokładnie z Rossmanna. Lecimy z podkładem, który ostatnio się pojawił na rynku. Mi w ogóle ten podkład został dosłownie wypożyczony przez moją koleżankę, która uznała, że on na pewno mi się nie sprawdzi, więc żebym go nie kupowała, ona mi pożyczy, nagram film i wtedy podejmę decyzję. W sumie fajna sprawa, logiczne. Bielenda. Bielenda Skin Perfection, podkład kryjąco-wygładzający. Ja go mam w kolorze 02 Natural. No i sprawdźmy, jak to cudo funkcjonuje na mojej twarzy. Gorąco Was zapraszam na film. Zacznijmy oczywiście od informacji praktyczno-technicznych. Koszt tego podkładu w Rossmannie aktualnie to jest 21 zł 49 groszy i taka cena obowiązuje do 4 listopada. Natomiast generalnie ten podkład w Rossmannie kosztował najtaniej w ciągu ostatnich 30 dni 35,99. Na Allegro znajdziemy go na przykład za 45 zł, taka ciekawostka. Z tego co rozumiem, mamy tutaj trzy kolory. Jedynkę jakąś tam, dwójkę Natural i trójkę Sunny. 30 ml produktu. Co mamy napisane na opakowaniu? No nic, więc musimy zerknąć na stronę, a tutaj tych informacji też jest jak na lekarstwo. Kryjący podkład do twarzy bielenda Skin Perfection, który maskuje niedoskonałości, ujednolica koloryt i nadaje cerze perfekcyjny wygląd. Ale mamy też przygotowanie i stosowanie. Nanieść niewielką ilość podkładu na oczyszczoną i nawilżoną skórę twarzy, rozprowadź równomiernie za pomocą opuszków palców, pędzla lub gąbeczki. W razie potrzeby dołóż kolejną warstwę, aby uzyskać mocniejsze krycie. No to co? Myślę, że lecimy, bo kolor mi się wydaje, że będzie w miarę dla mnie dobry. Coś tutaj moja Polina psioczyła, że on jest dla niej chyba za jasny, natomiast mi się wydaje, że powinien być ok. Nie bardzo wiadomo, na pewno jest płynny, to wiemy. Dobra, odłóżmy go. Mam czyściutką, nowiutką gąbeczkę z Glam Shopu. I standardowo nałożę sobie, on ma takie w ogóle podtony, nie wiem na ile aparat to zgarnia, takie delikatnie żółte. Drodzy Państwo. Dlaczego Polina powiedziała, że mi ten podkład się nie sprawdzi? Jak coś, tutaj ta tona dalej jest na dłoni. Już więcej widzę, że nie ma co go dokładać do gąbki, bo taka szczególnie świeżutka gąbka bardzo mało go wpija, mam wrażenie. Paulina stwierdziła, że ten podkład mi się nie sprawdzi, ponieważ jest stosunkowo suchy. Natomiast ona jest miłośniczką tego L'Oreala, tego, którego L'Oreala zawsze zapominam. Tego z tą czarną chyba skówką. <clears throat> I mówi, że ten podkład jest równie dobry jak tamten. Natomiast przez to, że też używa takich bardzo suchych pudrów, no to mówi, że nie nakłada tego podkładu z Bielendy właśnie na całą twarz, tylko na wybrane partie, które chce lepiej Zakryć. No, powiem Wam tak, wydajność tego podkładu jest ogromna. Zobaczcie, ile mi go zostało na dłoni. Ja pewnie teraz na Waszych odbiornikach wydaje się bardzo, bardzo jasna. Natomiast powiem Wam <laughs> szczerze, dobra, wyglądam, jakbym była w białej masce. Przynajmniej ja to tak widzę. Ale zobaczycie, mam nadzieję, na zbliżeniach, że ten kolor bardzo ładnie współgra z moją szyją. Jest naprawdę przedłużeniem mojej szyi, no więc albo należałoby pacykować sobie całą szyję i dekolt, albo pogodzić się z tym, że jest się białym. Szczególnie, że wiadomo, to jest dopiero etap nakładania podkładu bez pozostałych kosmetyków. Ja też standardowo chcę go nałożyć sobie pod oczy, ale jestem zaskoczona jego trochę formułą, bo naprawdę ja go wzięłam mało i zazwyczaj jednak podkłady bardzo mocno się w tą gąbkę wchłaniają. Tylko wzięłam mało, a się wydaje, że mamy pełne krycie. I to notabene bardzo nieładne krycie. Się różne dziwne rzeczy dzieją na tej twarzy. Na razie on w ogóle nie wygląda u mnie sucho. Zmazuję, bardzo proszę, tu jest dowód rzeczowy. Nie wiem, czy to widać, tą warstwę. Ile mi go na dłoni zostało. Zaczynam zastanawiać, czy to nie jest kwestia tego, że miałam dzisiaj naprawdę dobrze nawilżoną skórę i może na tej skórze została jakaś, nie wiem, warstwa produktów nawilżających, czy ta skóra się po prostu spociła, kiedy się skończyłam malować, bo on normalnie się w ogóle nie chce mi do tej cery przykleić. On się ślizga i to widać bardzo dobrze na nosie. I możemy powiedzieć, że po tym dzisiejszym nawilżeniu, nim usiadłam do nagrywania tego filmu, spokojnie, zaraz będę Wam się przybliżać, nie? Ja wiem, że jestem teraz z daleka i w białej masce, to możemy uznać, że miałam taką cerę na pograniczu suchej, no ale moja, tłustej, Boże, tłustej. No ale moja skóra nie jest tłusta. Więc nawet jak tam była jakaś warstwa pielęgnacji, no zdejmuję go ile mogę, naprawdę gąbka jest cała upaćkana, więc na pewno na tej twarzy nie ma nadmiaru, no chyba że ktoś stosuje właśnie metodę, wiecie, dwóch kropel. A nos wygląda bardzo źle, dalej się rusza, dalej to się w ogóle do nosa nie przykleja, zważył się koncertowo, wchodził mi podkład również koncertowo we wszystkie chyba możliwe pory. I widać, że ta warstwa jest cienka, ale widać, że ta warstwa po prostu źle wygląda na mojej twarzy. To mnie zaskoczyło, spodziewałam się, szczerze mówiąc, zupełnie innego efektu, ale zobaczymy jeszcze, jak będzie po przypudrowaniu. Tymczasem ja się Wam przybliżam.
On w ogóle odbija światło, łapie światło lamp, ale ta skóra wygląda w tym momencie tak, jakby już właśnie w tym makijażu chodziła, nie wiem, nie wiadomo ile godzin. To mnie trochę, szczerze mówiąc, zaskoczyło. Dobra, polećmy sobie z konturowaniem. Tutaj użyję tego Elfa. Bardzo Wam w ogóle polecam ten filmik z Elfem, czyli taki bronzer w gąbeczce. Ten film z Elfa to przypomniał mi takie stare, dobre czasy mojego nagrywania z totalnie nietrafionymi kolorami podkładów. Teraz już się to zdarza zdecydowanie na mniejszą skalę. I rozświetlacz również z Elfa w gąbeczce. I zerknijcie sobie, bo i można się pośmiać, i można podkręcić głową, jak to mogło się stać, ale i można, co najistotniejsze chyba, wyczaić naprawdę spoko produkty. Nie powiem Wam, że ta twarz wygląda naprawdę beznadziejnie. Nie wiem, jak to tam u Was wygląda, ale u mnie to wygląda źle. I jakby kolor tej twarzy jest najmniejszym problemem, tylko tak jak mówię, no kurczę, no kolor jest dobrze dobrany do szyi. Ja wielokrotnie mówiłam, że ja generalnie wolę siebie w odcieniu ciemniejszym o jeden, co najmniej od mojej szyi i wolę, żeby mi się gęba, za przeproszeniem, odcinała, tak jak ma to miejsce naturalnie, kiedy się opalam, niż właśnie, żebym była taka biała jak trup. No co, produkty kremowe się spoko rozprowadziły. Nałóżmy sobie puder i tutaj znowu zdecydowałam się na puder Claresy, ten w strasznym opakowaniu, ponieważ on jest pudrem nie matującym, tylko wygładzającym. Co prawda on delikatnie rozjaśnia, ale on nam pozwoli, nie chciałam używać tego, który przyciemnia z Paese, on nam pozwoli ocenić faktycznie suchość tego makijażu. Nie no, ten nos to naprawdę, słuchajcie, ten nos wygląda tak, jakbym chodziła w makijażu i to najlepiej jeszcze w zimę, kilka już dobrych godzin, kiedy wiecie, wchodzicie do ciepłego, wychodzicie na zimne, wchodzicie do ciepłego, zakładacie szalik, więc oczywiście tego nosa gdzieś tam tym szalikiem dotkniecie. Nie wygląda to dobrze. Ten puder jest ultra delikatny, więc jeżeli uznamy, że po nałożeniu tego pudru ta twarz wygląda jak taka macha, no to znaczy, że to jest kwestia podkładu i po prostu mojego nielubienia się z nim, tak? No i wygląda jak macha. Tu w ogóle on nie zagrał mi z pielęgnacją, bo zaczyna się, jak to się mówiło? Już dawno mi się coś takiego nie działo. Zaczyna się zsuwać, rolkować.
Miała podkładowy teraz łupież. I na pewno dawno nie widziałam się w tak jasnym podkładzie, bo dzisiaj sobie faktycznie zrobiłam takie trochę mocniejsze oko, takie bardziej jesienne, ale to oko nie jest takie mocne, jak robiłam kiedyś, wiecie, cut crease'y i tak dalej, a mam wrażenie, że po prostu tak to kontrastuje, że głowa mała. No i użyjemy mojej ulubionej paletki od Magdy Wołosewicz-Wydra, a więc paletki do twarzy i bronzera. No bronzer tu jest jeden, Coulter. Uwielbiam. Już też czuję, że znowu troszeczkę za mało nałożyłam tego pudru. Przez to, że ten puder jest taki delikatny, to trzeba go nałożyć w te miejsca, gdzie się nakłada bronzer odrobinę więcej, bo inaczej jakikolwiek bronzer, nie tylko od Magdy, on za mocno złapie. Ja oczywiście potem sobie to rozklepię, ale... W ogóle już dzisiaj chciałam Was zaprosić na kolejny film. Nie wiem, czy to będzie faktycznie kolejny, kolejny, ale na pewno wkrótce, z testem kosmetyków z kalendarza z Action. A dużo bardziej właśnie sobie wolę kupić kalendarz z Isany, co zresztą uczyniłam. Teraz nałożę sobie ten róż z Isany, gdzie mam maseczki i płatki pod oczy i ja faktycznie i te maseczki, i te płatki pod oczy zużyję, bo to jest po prostu maseczka i po prostu płatki. No to będę już używałam i już co nieco wiem na ich temat. Więc no, czy mi prawie 40-letniej babie jest potrzebny, nie wiem, błyszczyk żywcem wyjęty z lat, z roku 2000, jak Manhattana, pamiętacie Manhattana błyszczyki? No nie, no po prostu mnie to nie jara, ale nieważne. Mnie to nie jara, kogoś to może jarać. I dlatego, przez to, że jednak ileś osób mówi, że ten kalendarz jest spoko i że się na niego zdecydujecie lub go kupicie, lub go już kupiłyście, no to pomyślałam, że okej, powiemy sprawdzam i wypaprajmy te kosmetyki, przetestujmy je. Ja nie mam potem problemu, Jezu, ten róż też mi się tak mocno przykleił, wiecie co, się zastanawiam, czy to kwestia tego mojego przypudrowania, czy po prostu tego, że mam tak jasną twarz i nagle te kolory są takie kontrastowe. No to jest Karyna czysta żywa. Więc nie mam potem problemu z oddaniem takich używanych produktów, które były testowane raz. Jakby kolejka, że tak powiem, chętnych do zabawy tymi kosmetykami jest bardzo, bardzo duża. Jakby nie czuję, że tutaj zmarnuję jakby pieniądze, że zmarnuję produkt, bo i tak szczerze mówiąc nie miałabym komu oddać po prostu tych rzeczy takich świeżych. Znaczy inaczej, one trafią dokładnie do tych osób, które by trafiły, czy byłyby otwarte, czy nie. Dolne rzęsy. Eveline Wonder Show. Aha, właśnie, ciekawa jestem bardzo, czy kupiłyście, czy oglądałyście zawartość kalendarza Eveline i co myślicie, bo tam niezła w sumie wyszła z tego aferka. I powiem szczerze, że ja się zupełnie nie dziwię osobom, które kupiły ten kalendarz i się rozczarowały, No bo Eveline od dawna wypuszcza naprawdę fajne produkty. Zawsze wypuszczało fajne, ale wypuszcza coraz fajniejsze. I też coraz droższe w tych swoich regularnych cenach. I kupując taki kalendarz od Eveline, można było oczekiwać, że tam się znajdą jakieś kosmetyki, które się pojawiły w przeciągu, no nie wiem, dajmy na to nawet ostatnich 2 lat. A z tego co pamiętam, jak oglądałam ten filmik, ale trafiłam akurat na bardzo ekspresyjną osobę, która pokazywała zawartość, bo oglądałam to na TikToku i ta jej ekspresja troszeczkę dla mnie była za mocna, więc przewijałam. To jeżeli się nie mylę, to tam się znalazł tylko jeden produkt, który wyszedł w ciągu ostatnich 2 lat i to był ten taki, ten mój ulubiony Wonder Match, tam 4 w 1, ten róż taki. Natomiast nie widziałam, nie przypominam sobie żadnego innego produktu, który miałby mniej więcej właśnie 2 lata. Raczej na przykład ten puder, który tam jest, znaczy ja nie chcę tutaj nikomu zdradzać zawartości absolutnie, ale ten puder to na rynku jest ja nie wiem ile, ale wiem ile plus minus na rynku musi być seria kokosowa, bo wiem, że z nią się tutaj przeprowadzałam. Jeszcze miałam tego resztki, a to było długo ważne. Ja tutaj mieszkam 5,5 roku, czyli seria kokosowa, a to u mnie już było na uboczu, czyli seria kokosowa wyszła pi razy drzwi z 7 lat temu. No to od tamtej pory Eveline wypuściło mnóstwo fajnych, naprawdę fajnych, atrakcyjnych produktów. I też dużo atrakcyjnych produktów do makijażu. I gdzie one są? Bo na pewno nie w tym kalendarzu. Bardzo, bardzo jestem ciekawa waszego zdania. Powiem wam, że to jest taki trochę smuteczek. Mi to zawsze najbardziej jest szkoda tych osób, które nie kupią sobie same tego kalendarza, czyli nie zerkną, nie są to osoby internetowe, wiecie, obyte w tym świecie, tylko na przykład, o, jakby mój mąż, który też jest zapisany na newsletter Eveline i dostaje tam te maile z Eveline'a, bo kiedyś tam potrzebowałam rabatu, dostał takiego maila, że wyszedł kalendarz adwentowy, spojrzałby i by powiedział, o dobra, to Agata tam nagrywa dużo o tych kosmetykach, coś te kalendarze adwentowe, w tym roku mówiła, że nic nie chce kupić, to kupię jej ten z Eveline'a, bo wiem, że tego Eveline'a lubi, faktycznie ten Eveline gdzieś się przewija u nas w domu. I na przykład kupiłby mi ten kalendarz i byłby taki smuteczek. Przynajmniej dla mnie. No ale mówię, co człowiek to opinia. Dobra, to co? To ja już nie gadam, zamykam dziób, nałożę sobie tylko coś na usta i przyjdę do Was na podsumowanie, no i na zbliżenia. Dalej mam wrażenie, że ta twarz się odcina. Ale kurde, no ona się nie odcina. Znaczy, no ja tu jestem bardziej różowa na dekolcie, tu jeszcze nawet są ślady opalenizny. Ale to jakieś takie nieładne. Zobaczcie, jak śmiesznie mi schodzi opalenizna. Tu jestem bardziej różowa, tu na twarzy jestem bardziej żółta, więc to zawsze musi się trochę odciąć. Powiem Wam szczerze, No nieładnie. No po prostu nieładnie. Nie podoba mi się totalnie nic w tym podkładzie. Na nosie jest zważone, na twarzy jest za ciężko, tutaj się łuszczy. Po prostu nie jest to podkład dla mnie, ale to, co mnie w nim chyba najbardziej zaskoczyło, to zobaczcie, jak to są różne preferencje. Jakby wszyscy to wiemy, tak? Ale mi się nigdy nie sprawdza to, co Paulinie, Paulinie się nigdy nie sprawdza to, co mi. I ten podkład, no i niby to zostało zachowane, to też fakt. Ale niby ten podkład powiedziała, że dlatego mi się nie sprawdzi, bo on jest taki suchy. No i nie wiem, co tutaj dzisiaj w takim razie nie zagrało na mojej twarzy. Że on na mojej twarzy nawet nie tyle, że jest suchy, to jest po prostu cholernie ciężki. Może to też miała na myśli, nie wiem. Tak czy siak, bardzo jej dziękuję za wypożyczenie tego podkładu i za to, że zaoszczędziłam kasę, bo gdybym go kupiła, no to nie miałabym nawet komu go tak de facto oddać, kto by był z niego zadowolony, no bo ona już miała swój egzemplarz. I oczywiście jeszcze mi na dodatek nie powiedziała, że go kupiła, więc wcześniej. <clears throat> Więc bardzo dziękuję, Polinka, za wypożyczenie podkładu, ale niestety podkład nie dla mnie. Czekam na Wasze opinie, co Wy uważacie, czy... Nie krępujcie się. Czy Wam się to podoba, czy nie? Proszę mi tylko nie hejtować makijażu oka, bo jest trochę faktycznie za mocno, ja już się trochę odzwyczaiłam, ale uważam, że jest ładny. No i przede wszystkim, czy właśnie kupiłyście ten podkład, czy nie, czy jak Wam się sprawdza, czy miałyście na niego ochotę, czy nie miałyście. Zaraz się ugotuję w tym sztucznym sweterku. Czas powiedzieć do zobaczenia, czas na zbliżenia. Wam życzę, kochani, wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, widzimy się właśnie w kolejnym filmie, czyli gdzieś wkrótce z tym testem z Action. Na pewno też się widzimy, taka od razu zapowiedź, gdzieś w listopadzie z filmikami z Temu, bo zrobiłam bardzo dużo zakupów. Ja się nigdy nie przyznam publicznie, ile sztuk produktów kupiłam. Tylko wiecie, niektóre produkty są na przykład szyszki do wieńców, no ale wyszło tego tyle, że głowa mała. I jeszcze mam współpracę z Temu. Więc jeszcze mam współpracę z Temu i dlatego tych filmów będzie więcej. Będę miała też dla Was kod rabatowy, który już przetestowałam, bo sprawdzałam to wczoraj. Właśnie muszę sobie zapisać to nagranie, żeby go nie skasować, bo już drugi raz mi się nie uda. Więc nie testujcie. Jak chcecie, to po prostu wpiszcie go i kupcie od razu, bo potem drugi raz już Wam pokazuję, że już nie pyknie. I oczywiście znowu oni mówili, że to jest... Jak ja mam to zrobić? Cholera jasna. I oczywiście oni twierdzili, że to jest, wiecie co, no, pomóżcie. Że to jest tylko kod dla nowych użytkowników, a jest to jak zwykle ściema. Więc jeżeli oglądacie jakikolwiek film z jakimkolwiek kodem, ciekawe czy mi to przejdzie przez maila, z jakimkolwiek kodem do Temu i Wam mówią, że to jest tylko dla nowych użytkowników, to Wy się w ogóle nie bawcie w Instalowanie nowej aplikacji, bo ja tak kiedyś zrobiłam. To w ogóle jest gra nie warta świeczki. Po prostu na 90% ten kod zadziała i u Was. To jest ściema, nie trzeba być nowym użytkownikiem aplikacji. Dziękuję bardzo. Ja wczoraj skorzystałam z tego swojego kodu, a jeszcze jest przed filmem. I przy okazji sobie nagrałam z tego filmik. Dobra, poszło to. Wysyłam sobie na maila, żeby mi to nie uciekło. Przepraszam, że tutaj się rozmydliłam. To czas na zbliżenia. Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia Wam życzę.